Cześć kochani, witajcie. Jak widzicie, dzisiaj chodzimy, kwestujemy z puszkami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Właśnie znajdujemy się w Gdańsku. Dzisiaj mamy jeszcze plan pojechać do Sopotu i nasz dzień skończyć na Gdyni.
Świętojańskiej? Gdyni.
Tak, tam się zakończymy swoją przygodę, także jesteśmy dzisiaj w całym Trójmieście. Spacerujemy, właśnie przeszliśmy ulicą Długą. Jest masa osób, masa wspaniałych osób, które nam wrzucają do puszki, podchodzą sami bez żadnego zachęcania.
Jest piękna pogoda i cieszymy się bardzo, że możemy brać udział w takiej akcji, w tak szczytnym celu.
I Was również zachęcamy do pomocy. Pewnie w każdym mieście u Was też chodzą wolontariusze, jakieś są licytacje internetowe, puszki internetowe, także zachęcamy Was do pomocy i gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.
Hej!
Co,
Ej, nie wiem, czy to zobaczycie, ale pokazała się piękna tęcza. Nad Gdynią właśnie jest przepiękna tęcza. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale właśnie ukazała się tęcza. Piękna tęcza ukazała się właśnie nad Gdynią. Michał, co robisz?
smaruję sobie usta, bo mi popękały.
Ja też chcę. Dasz mi?
Masz.
O, mi to.
Ale napnij trochę je.
Dobra, dziękuję.
<laughs>
Jak ty o mnie dbasz?
Zawsze.
Wszędzie.
Masz rękawiczki, to mama wrzuci, tak? Ma to serduszko.
Oczywiście.
I ty będziesz miała.
Cała rodzinka będzie miała. O, proszę bardzo.
Zosia, przykleimy ci, tak?
Proszę.
To są pieniążki tam, gdzie ten pan tę łóżkę kupuje, wiesz?
Proszę.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
A, super!
<laughs> Dziękujemy. Jak widzicie, już jest ciemno. Jest po godzinie 17. Wychodzimy dalej. Jesteśmy właśnie na skwerze Kościuszki w Gdyni. Myślę, że jeszcze jakąś godzinkę, dwie pochodzimy i też będziemy już oddawać puszkę do sztabu, bo już niestety jest coraz mniej osób na mieście.
W Sopocie jeszcze całkiem sporo osób spotkaliśmy, jednak w Gdyni szliśmy bulwarem. Trochę osób się trafiło. Teraz już jest coraz mniej osób. Wiadomo, już jest ciemno, zimno. Każdy chce wracać do domu, więc my również powoli wracamy. I dzisiejszy dzień zaczęliśmy w Gdańsku, byliśmy w Sopocie i kończymy w Gdyni. Dziękujemy Wam serdecznie, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że również wspieraliście orkiestrę w tym dniu, że wrzuciliście coś do puszki lub wpłaciliście do wirtualnych puszek lub może coś wylicytowaliście ciekawego. Dziękujemy Wam serdecznie i gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.